Jak takie urocze, małe, zielone coś może dać tyle dobra. Dwie podstawowe rzeczy da, daje oliwa. E, oliwa... Czekaj, nie, trzy podstawowe rzeczy, jeszcze raz. Jak takie małe, zielone coś może być źródłem tak wielkiego dobra. Trzy rzeczy daje oliwa. Po pierwsze, mm, odżywia. To był taki podstawowy spożywczy produkt na wschodzie. Niekiedy trzeba się przełamać do tego nowego smaku, jeżeli ktoś wcześniej nie jadł oliwy, nie spożywał oliwy, ale potem zaczyna to być bardzo rozkoszna potrawa. Po drugie, daje światło. Oliwa pozwala rozjaśniać mroki. I po trzecie, oliwa służyła też jako środek na rany. Bóg posługuje się tymi trzema takimi sposobami, aby zbliżyć się do nas i właśnie po pierwsze leczyć nasze rany, po drugie rozjaśniać nasze mroki i po trzecie karmić nas. Dlatego na wschodzie oliwa jest czymś takim absolutnie podstawowym, jest to podstawowy symbol boskiej miłości, boskiej troski. Kiedy On nas wzywa do tego, żebyśmy w każdym położeniu mogli doświadczać przemiany z naszych zranień, z naszych ciemności i nieustannie wzrastać, żywić się, rosnąć, to On też zapewnia środki do tego. To jest piękne. Nasz Bóg nie jest tylko Bogiem wzywającym do przemiany, ale jest także Bogiem, który dostarcza wszystkiego, czego trzeba, abyśmy to mieli. I Stary Testament rozkoszuje się Bogiem, który daje obfitość wszelkich dóbr do tego, żebyśmy mogli wzrastać, żebyśmy mogli być ludźmi szczęśliwymi, spełnionymi. Jego pragnieniem jest nasze spełnienie. I oliwa jest takim bardzo mocnym symbolem właśnie tego zaproszenia do pełni życia, które nieustannie się odnawia dzięki Bożej trosce.